Siemaneczko, ale tu leje. Właśnie skończyłem trening na siłowni i tytułem wstępu do następnego filmiku, który się ukaże niebawem, na dniach na YouTubie, chciałbym powiedzieć kilka rzeczy na temat diety, bo właśnie na temat tego głównie będzie ten filmik. Chwila, wsiadam do samochodu i jadę odebrać paczkę. Generalnie chciałem powiedzieć tak, bo często się spotykam z tym, że ludzie mówią, chwila, ludzie mówią, że nie mam czasu, żeby wklepywać rzeczy w aplikacje jakieś, nie mam czasu, żeby zająć się swoim zdrowiem, albo zrobię to, kiedy przyjdzie na to pora, albo jeszcze inaczej. Często słyszę takie coś, że okej, teraz nie, ale może dajcie mi jakąś instant tabletkę, żeby to się samo zrobiło, samo mnie odchudzi, ja sam po prostu, nie wiem, coś się magicznego stanie, chcemy instant rozwiązania, żeby po prostu szybko było coś na już, bez żadnego wysiłku. No niemniej, nie ma czegoś takiego, że na skróty pójdziemy, bo najczęściej będzie wiązać się z tym efekt jojo. To jest po pierwsze. A po drugie, no jest też tak, że dobra, nie chce mi się wklepywać rzeczy w aplikację, bo to jest dużo roboty. Okej, jest to dużo trochę roboty, ja się z tym zgodzę, tym bardziej na samym początku. Jednak warto pamiętać o tym, że na początku wszystko jest trudne, na początku wszystko nam długo zajmuje, natomiast po pewnym czasie zyski są coraz większe, a nasz wysiłek jest niewspółmiernie coraz mniejszy, spędzamy nad tym coraz mniej czasu i zyskujemy dodatkowo nowe umiejętności, nową wagę, a dodatkowo możemy jeszcze motywować innych do takich samych działań. To jest kolejna rzecz. A wracając jeszcze do tych instant rzeczy. Okej, łatwo fajnie jest dostać od dietetyka, na przykład ode mnie, coś takiego jak plan dietetyczny. Łatwo jest, to nie jest tanie, ale jest fajne i ma dobre efekty, okej, ale tutaj są też pewne problemy, bo dzięki temu, że sami sobie stworzymy plan dietetyczny, albo nawet nie będziemy go tworzyć, natomiast nawet będziemy po prostu go sami określać po naszych kaloriach, to dzięki temu zyskamy większą motywację do tego, bo dodatkowy wysiłek będzie powodował, że po prostu będziemy się dłużej trzymać w tym postanowieniu i będziemy mieli wszystko czarno na białym. I nie będzie czegoś takiego, a w tym tygodniu bym sobie wyszedł, wyszła na jakieś piwko ze znajomymi, czy nawet nie piwko, no choćby, nie wiem, na ciastko choćby, albo kawę, ale mój dietetyk tego nie przewidział w tym tygodniu. No i co teraz?
No, najprościej w świecie, po prostu odpuszczamy sobie posiłek i te kalorie zamieniamy na to, co byśmy chcieli zjeść. I to jest też taka elastyczność dzięki temu, że mamy te aplikacje. Więc szczerze mówiąc, polecam też takie działania, jak na przykład MyFitnessPal czy Fitatu, tylko tam jest więcej po prostu reklam i troszeczkę ta aplikacja no dla kogoś będzie lepsza, no dla mnie jest troszeczkę gorsza, nie tu żebym polecał jakąś albo deprecjonował drugą. Każdy ma inne preferencje. Filmiki na ten temat znajdziecie, co prawda nie są one w dobrym, takie, no nie są one super ekstra na kanale, ale postaram się, żeby było ich coraz więcej i żeby były coraz lepszej jakości. No ale tutaj po prostu chciałem wam przekazać to, że no faktycznie nie ma rzeczy drogi na skróty. No i ale jeżeli odpowiemy sobie na pytanie, kiedy chcemy się zająć naszym zdrowiem, naszym życiem, to czy tak naprawdę jest na to idealna pora? Nie ma nigdy na to idealnej pory. Zawsze będziemy myśleli, że to zadbanie o nasze życie to będzie kwestia po prostu, że zadbanie o życie to będzie po prostu kwestia, która będzie mogła być odłożona w czasie. A to wcale tak nie działa, bo musimy pamiętać o tym, że cokolwiek robimy albo czegokolwiek nie robimy, to idzie zgodnie z wykresem. Albo jeżeli robimy dobre działania, to idziemy, pniemy się w górę cały czas coraz wyżej metodą małych kroczków, aż w końcu zyskujemy to, co chcemy osiągnąć, tak samo choćby w ćwiczeniach fizycznych i tak dalej, i tak dalej. Tak samo jeżeli czegoś nie robimy, to nie ma, że jesteśmy konstans, że jesteśmy na zerze i jesteśmy w aktualnej takim stanie po prostu, że jest wszystko ok. Nie, po prostu wtedy najzwyczajniej w świecie idziemy w dół. Więc albo idziemy w górę, albo idziemy w dół. Jeżeli źle się odżywiamy, no to idziemy w dół. Jeżeli dobrze się odżywiamy, idziemy w górę. I tak dalej, i tak dalej. Jeżeli ćwiczymy, dbamy o aktywność fizyczną, dbamy o stosunki, relacje, o nasz budżet domowy i tak dalej, i tak dalej, o wszystkie te tematyki, no to będziemy w tym coraz lepsi, będziemy się piąć w górę. Jeżeli nie dbamy o to, a wręcz przeciwnie, jeżeli po prostu wydajemy pieniądze nieustannie na nasze konsumpcyjne dobroci, nie wiem, czy dobrze się wyraziłem, jeżeli cały czas po prostu jemy jakieś fast foody, jemy niezdrową przetworzoną żywność lub zjadamy po prostu za dużo kalorii, no to siłą rzeczy fizyka jest nieubłagalna. Albo będziemy mieli choroby cywilizacyjne, które są jednymi z najpowszechniejszymi metodami zgonu w XXI wieku, albo po prostu będziemy po prostu coraz bardziej otyli i będziemy tym slight edge'em szli w dół. No. No i tak to mniej więcej wygląda.
Więc nigdy nie będzie idealnego, dobrego momentu o to, żeby zadbać o swoje życie. Jeżeli po prostu nie weźmiemy się za to teraz, bo nie mamy na to czasu, no ale na co my mamy czas? Co jest ważniejsze niż nasze zdrowie? No to na co, albo inaczej, na co będziemy mogli znaleźć czas, jeżeli tego zdrowia nie będziemy mieli? No i z tym pytaniem Państwa pozostawiam. Dziękuję serdecznie, zapraszam za niebawem na materiał o diecie właśnie. No i co? Mogę Wam życzyć tego, co zwykle. Bądźcie silni, sprawni i zdrowi. Chyba już mam pomysł na nazwę witryny, jak się będzie nazywała. Ale nie jestem pewien. Mam nadzieję, że ktoś jeszcze podeśle jakieś pomysły. Trzymajcie się ciepło.